Cześć, z tej strony Karol z kanału Karol remontuje i chodźcie, ja wam pokażę dzisiaj, jak zrobić samemu czapę kominową. Tutaj już beton się miesza, niech mieszają chłopaki. A zobaczcie, ja stworzyłem sobie taki szaluneczek malutki. Oczywiście wszystko na wzór bloczka. Na wzór bloczka sobie najpierw bloczek przyłożyłem, odrysowałem i teraz dziesięć centymetrów ponad, ponad ten bloczek, ponieważ dojdzie jeszcze trzy centymetry mam wełny. No i jakiś tam tynk, coś tam dojdzie w klej, więc myślę, że będzie cztery centymetry, a tu dalej wszędzie dojdzie obróbka jeszcze. To będzie wysunięte pięć, sześć, może siedem, no około sześciu centymetrów, także dojdzie obróbka blacharska, będzie idealnie. Zaopatrzyłem się w taki szaluneczek do właśnie do takich czap i zaraz to wszystko zalejemy. Oczywiście to wszystko musi być przezbrojone, także jakieś tam kawałki strzemion mi zostały. Yy, oczywiście trzeba wszystko wykorzystać. Jeszcze parę drucików wszędzie dołożyć, tu związać, tu jeszcze jakiś jeden drucik. Dużo tego drutu? Wydaje mi się, że chyba aż dużo aż tak nie trzeba, nie?
W środku powinno być wywyższone. Prowizor.
To jak się będzie wylewać, to wylejemy sobie ze spadkiem.
Te ręcznie gęściejszego.
To sobie go wymanewrujemy ze spadkiem.
No, no, no.
Jakieś prowizoryczne zbrojenie trzeba zrobić. Oczywiście z tych elementów, które zostały, a że dużo strzemion zostało, to trzeba to wykorzystać. Że połączymy w kilku miejscach. Zaraz to wszystko wyciągnę, że włożymy najpierw beton, a potem zbrojenie dołożymy do betonu. Dobra. Odkładamy. Tu jest na środku. Można byłoby jeszcze tutaj jakiegoś wkręta dać, żeby to nam się nie ruszało.
No. Płytę obcinam. Ile on będzie wystawał? A tak to się będzie przesuwał.
Nic się nie będzie przesuwać, popatrz. Kładziemy coś takiego.
No.
I teraz ładujemy wkręta. Daj wkrętarkę.
To ustaw dobrze.
Nic się nie będzie przesuwać. Perfekto. Jeszcze z regulacją. Najlepiej to by może jeszcze folię jakąś położyć pod spód.
Ja to tak myślałem o gazecie zwykłej.
A tu mam folię taką. Gazeta? Nie mam gazety.
No bo tutaj folii też dużo nie trzeba. Tą maszyną.
Trzymaj, równaj tam, a nie tam.
A co tu równać?
Kurwa, będzie mało. Dużo za mocne.
I dobrze zagęszczaj. <laughs>
Gdzie? No mieszał, nie? Urabiarko, kurde.
I szpadlem, i łopatą, i...
I szpadlem, i łopatą.
Dobra, nie za dużo.
Nie za głęboko, no.
No nie, no tutaj to wciśniesz. No, no to.
Dobra, no. Tak mi się że wydaje, że będzie dobrze. Jakbym wiedział, że tak czapa kominową, tak czapę kominową się robi,
To byś nie kupywał.
to bym nie kupował tamtej.
Po pierwsze czapę kominową to się wylewa na kominie.
Nieprawda.
A jak nie?
Nie, znaczy no inaczej, można, ale mi się wydaje, że będzie nam łatwiej e, tutaj ją wylać, niż tam robić szalunek na górze.
A jak się wniesiesz, kurwa?
No jak? No wniesiemy tak jak tamtą się wniosło.
No chyba tam.
Co?
Do dna poszło na pewno. Kurwa, u mnie tyle lat. Kominy z czapkami wytrzymują tam.
Co ma nie wytrzymać? Dobra.
Tylko nie wolno przycierać.
Ile ze dwa dni musi postać, zanim ją wciągniemy na górę, nie?
Nie, no i nie, no pięć minut.